Ten samochód zawsze zapali, zawsze mogę nim wyjechać kiedy chcę i to, że ma pięćdziesiąt lat, a powiedzmy, że jeździ dosyć dynamicznie, no to, to powoduje to, że jest to mój ulubiony samochód. Nigdy mnie nie zawiódł. To raczej ja go zawiodłem, że gdzieś tam wylądowaliśmy w rowie albo, albo stanął, dlatego że to było moje do-, niedopatrzenie. Nazywam się Marcin Stryczak, jestem pasjonatem dziewięćset jedenaście. Wszystko zaczęło się piętnaście lat temu. Chciałem kupić jakiś klasyczny samochód. Dobrze by było, żeby był, żeby był szybki. Rozglądałem się za Mustangiem, za Ferrari, za trzysta ósemką i trafiłem na ogłoszenie o dziewięćset jedenaście, siedemdziesiąty szósty rok, wersja turbo. Po tym samochodzie kupiłem następne Porsche. To już było sześćdziesiąty szósty Monte. To był czysty przypadek. Ktoś wysłał mi taki samochód do, do zobaczenia, czy, czy chciałbym taki samochód. Ten samochód był jeżdżący, w bardzo dobrym stanie. Jak przyjechał do Polski, okazało się, że ma dodatkowe plusy, o których nie wiedziałem. Czyli na przykład cała dokumentacja od pierwszego właściciela i od drugiego od sześćdziesiątego szóstego roku. E, wszystkie dokumenty posegregowane, wszystkie faktury z przeglądów, e, a ciekawostką jest to, że drugi właściciel zachował nawet wycinek z gazety z siedemdziesiątego czwartego roku, kiedy faktycznie kupował ten samochód. Właśnie egzemplarz sześćdziesiątego szóstego jest modelem z krótszym rozstawem osi, siedem centymetrów. Jest tych samochodów dosyć mało. Na świecie może nie, ale, ale w Polsce myślę, że jest dosłownie kilka. Sama decyzja o tym, że chcę go przebudować na, na specyfikację rajdową, pozwoliła mi zapoznać się z tym, jak ten samochód faktycznie jeździł w rajdach w latach sześćdziesiątych. On miał naprawdę bardzo mało zmian, bo miał półklatkę, sportowe siedzenia, wałki ostre, co dawało mu około stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu koni, e, troszeczkę większe tarcze hamulcowe, jeszcze bak centralny, dlatego że wtedy była możliwość nalewania paliwa z dwóch stron. Ten wlew jest bardzo szeroki i oświetlenie. I to były wszystkie zmiany, na które te wtedy FIWA pozwalała temu samochodowi, aby mógł w takiej specyfikacji jeździć w rajdach.
Przy normalnej jeździe nierajdowej ten samochód zachowuje się tak jak każdy inny samochód. Nawet bym powiedział, że, że jak współczesny. Oczywiście trzeba mieć słuchawki, jest bardziej głośny ze względu na wydech, ale jeździ się nienormalnie. Natomiast jeżeli przekraczamy granicę kilkudziesięciu kilometrów na godzinę, dziewięćdziesiąt sto, wtedy ten krótki rozstaw osi, który ma ten samochód, powoduje, że tył niestety nie jest taki bardzo przewidywalny. Dlatego Porsche w sześćdziesiątym siódmym zmieniło ten rozstaw, powiększyło to o siedem centymetrów i tutaj trzeba uważać. Ja mam ten fotel ustawiony dosyć blisko kierownicy, bez rękawiczek tego samochodu nie obsługuję i w przypadku na przykład pogody deszczowej, no to koncentracja zwiększa się razy cztery, nie razy dwa. Czyli odjęcie gazu, dodanie gazu, pewna prędkość, którą przekraczamy, czy moglibyśmy przekroczyć w zakręcie, powoduje to, że ten, ten tył ucieka. I teraz już wiem, że przy pokonywaniu szybkich zakrętów jak najmniej zmieniamy pozycję wagi samochodu z przodu na tył, z tyłu na przód, ponieważ to powoduje, że, że ta kontra kierownicy musi wtedy nastąpić.
Miałem kilka ciekawych sytuacji związanych z tym samochodem. Pierwsza na starcie do rajdu historycznego w Krakowie. Na starcie był Sobiesław Zasada. Z sentymentem patrzył na ten samochód, więc to było ogromne wrażenie. Zostawił swój autograf na tym samochodzie. Bardzo to dbam, żeby się zachował w jak najlepszym stanie. W Hiszpanii, kiedy na koniec odcinka specjalnego otoczyło nas kilkudziesięciu funkcjonariuszy policji i wybrało sobie trzech zawodników, którzy niestety wcześniej na dojazdówce przekroczyli o piętnaście kilometrów prędkość. I nie chodzi o to, że zapłaciliśmy tam kilkaset euro mandatu, ale spóźniliśmy się na P K C, to zaważyło potem na wyniku generalnie całego rajdu. A ciekawostka jest dlatego, że żaden z hiszpańskich kierowców nie został zatrzymany, tylko polski i włoski. Zawsze marzyło mi się, żebym miał garaż, gdzie mogę każdym samochodem wyjechać kiedy chcę, że nie muszę przestawiać jednego samochodu, żeby wyjechać drugim. Po to zbudowałem takie miejsce koło domu, które chciałem, żeby było takie dosyć ciepłe, żeby to były rzeczy związane oczywiście z, z moją ulubioną marką. Dlatego też plakaty, które tutaj można zobaczyć, czy, czy samochody, czy jakieś drobnostki związane są z tą marką. Lubię tutaj przyjść i, i popatrzeć na swoje samochody. Oderwanie jest to oderwanie od tej rzeczywistości, którą mam w ciągu tygodnia. Mam jeszcze kilka samochodów. Dużym sentymentem darzę moje pierwsze turbo z siedemdziesiątego szóstego, które też jest dosyć nieprzewidywalnym samochodem. Mam też inne samochody z sześćdziesiątego szóstego, mam dziewięćset jedenaście, mam dziewięćset czternaście, mam dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy Turbo. Inne samochody, które, które też restauruję, ale większość to są samochody do siedemdziesiątego trzeciego roku, czyli wersja F. Natomiast jednak cały czas to Monte, moje rajdowe, z którym przeżyłem naprawdę dużo kilometrów, powoduje to, że, że na pewno go nigdy nie sprzedam i będzie ze mną do końca. Myślę, że ta magia dziewięćset jedenaście polega na tym, że obojętnie do którego samochodu wsiądziemy w sensie rocznika, to stacyjka jest po tej samej stronie, pozycja za kierownicą jest podobna. Oczywiście samochód przez pięćdziesiąt lat zmienił się diametralnie, natomiast sama bryła się nie zmienia. Jeżeli spytamy dziecko, co to jest za samochód, pokazując mu kształt jedenastki, no to powie, że to jest Porsche. Wszystkie samochody są prze-, przeze mnie używane w ciągu roku. Są podobne w zachowaniu, czy to dziewięćset jedenaście pięćdziesięcioletnia, czy dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, czy dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. One są podobne. Oczywiście mówimy o tym, że zmienia się silnik, zmieniają się parametry na podwozie, napęd na cztery koła. Natomiast dla mnie, czy wsiądę do samochodu z sześćdziesiątego szóstego, czy z dwa tysiące pierwszego, czy szóstego, To nie czuję dużej różnicy. Zaczęło się wszystko od tego, że to ja chciałem mieć samochód. Jeden, drugi, trzeci. Natomiast doszło już do pewnego momentu, że stwierdziłem, że no nie można jeździć dziesięcioma czy nawet kilkoma samochodami. Więc stwierdziłem, że przekształcę tą swoją pasję w hobby. Ja zajmuję się czymś innym, natomiast to jest dla mnie odskocznia i zacząłem restaurować samochody. Cały proces odbudowy to jest około dwóch lat, żeby odbudować taki samochód, tak jak wyjechał z fabryki. Natomiast dla mnie najciekawszym momentem to jest samo odpalenie już gotowego silnika. Wtedy, kiedy mamy coś, co zostało zbudowane od podstaw, pierwszy raz przekręcamy kluczyk i słyszymy, jak ten samochód pracuje. Teraz już po tych kilku latach wiem, że nie problem jest kupić części, które Porsche ma w swoim magazynie. Problemem jest znalezienie części, które służyły na przykład w motorsporcie. Dodatkowe oświetlenie, fotele, kierownice, elementy rajdowe. Z tym jest problem. I tutaj trzeba spędzić dużo czasu, żeby, żeby coś takiego znaleźć i w dobie internetu no nie jesteśmy tylko my, tylko jest cały świat. Więc po pierwsze trzeba to znaleźć, a po drugie podjąć szybką decyzję, czy to kupujemy, czy nie. Czasami ludzie pytają mnie, czy tymi samochodami jeżdżę tylko w rajdach, ale taką samą satysfakcję sprawia mi, że mogę sobie w weekend wyjechać tym samochodem, mogę sobie przejechać, zrobić dwie godziny w jedną, wypić kawę i wrócić do domu. I tak jak kiedyś powiedział ktoś, że nie liczy się cel, tylko liczy się sama jazda, uważam, że to jest dobre stwierdzenie. Mam jedno marzenie, które myślę, że się nie spełni, ale jest wielkim moim marzeniem, to jest dziewięć pięć dziewięć Paryż-Dakar. To jest ciekawostka, dlatego że tych samochodów mam kilka, przeżyłem kilka, natomiast gdzieś ta wersja rajdowa z tą patyną i z tymi uderzeniami kamieni poobijana jest tym, co chciałbym mieć. Ale ostatnio taki się sprzedał powyżej pięciu milionów dolarów, więc myślę, że to jeszcze muszę trochę poczekać.